Chcę poznać ostatni krąg magii.
Dużo czasu minęło, odkąd zawarłeś związek ze świętym płomieniem. Wiele się od tamtej pory wydarzyło. Jesteś wybrańcem Innosa. By wypełnić czekające cię zadanie, będziesz potrzebował całej swojej siły. Udzielę ci teraz błogosławieństwa. Niniejszym wkraczasz w szósty krąg magii, abyś zawsze niósł światu światło i rozpraszał mrok. Jeśli chcesz, mogę cię teraz nauczyć formuł ostatniego kręgu. A, jeszcze coś. Na początku cię nie poznałem, ale to ja wręczyłem ci list, nim wrzucono cię za barierę.
Tak, oszczędziłeś mi wtedy nadętej przemowy sędziego.
A teraz jesteś wybrańcem Innosa. Przyjmij moje błogosławieństwo wybrańcze.